No, moi kochani, po przerwie, tutaj się zastanawiacie, jakie kolory świec dla jakich znaków zodiaku. Po pierwsze można odsłuchać, po drugie, jak ze wszystkim, łącznie z numerologią, jest 1000 pomysłów. Ja Wam mówię coś, co jest bardziej jeszcze z mojego doświadczenia niż jakby z książek. Oczywiście to jest skądś wzięte, ale spośród tych różnych, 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 różnych kolorów sobie dopasowałam najbardziej znaczące, dlatego że Wy macie tutaj praktyka przed sobą, a nie teoretyka książki piszącego. Słuchajcie, dobra, zaczynamy drugą część naszego webinaru i teraz będzie to część pod tytułem Palimy długopisy, palimy gumy. Dlatego, że będzie dużo do zapisywania. Pamiętajcie, że nie musicie pytać co dla kogo. Macie 2 dni dostępny jeszcze ten film. Możecie wrócić od minuty, od godziny 02 i te wiadomości będą. Ja też nie mam tego w pamięci, tylko mam w swojej księdze cieni, ale warto takie podstawy znać. I słuchajcie, jeżeli chodzi o olejki do świec, tak jak Wam mówiłam, namaszczanie olejkiem jest ważne z tego powodu, że wtedy do świecy przekazujemy naszą energię. Także fajnie, jeżeli te świece są namaszczone olejkiem. Jeżeli nie mamy niczego, może być to oliwa. Po prostu. Olej też po prostu. To fajnie jest doenergetyzować talizman. Co ja sobie mogę tutaj jako talizman użyć? Słuchajcie, kładziemy talizman. Tutaj już nie ma nas. Nie ma nas. Jest talizman nasz. Bierzemy świecę srebrną, bierzemy świecę czerwoną i bierzemy świecę czarną. I tutaj oczywiście cała mowa do energetyzowania talizmanu i do dodawania mu możliwości. Tyle dla Was układów tych przygotowałam, natomiast chciałabym się zapytać, czy jeszcze jakieś macie, które moglibyśmy, macie jakieś pomysły, które moglibyśmy tutaj rozkminić na kolory świec właśnie. Bo to myślę, że będzie... Powiem Wam, że piękna atmosfera dzisiejszego błogosławieństwa była. Pięknie paliły się świece. Pięknie wygląda ołtarz. Zapalę Wam światło, żeby lepiej było widać. Jak nam się sfokusuje, bo nie chcę.
O, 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 o. Działa. Działa. No taki właśnie ołtarzyk sobie zrobiłam. Tutaj jeszcze świecy brakuje. Lusterko za pentagramem, odbijająca ochrona przy oknie. Moje drzewo runiczne, kwiaty na ołtarzu, zeszyt błogosławieństw, który leci do podróżnej, przybocznej szuflady. Taka wygoda. Serwetka od Katarzyny z triskietą pod spodem. Moje kamienie. Rewelacyjny kociołek. Smok kadzidlany. Muszę chyba zamienić kielich z kociołkiem miejscami, bo kot. Wiecie, jak jest z kotem. O, na razie tak. Już widoku to nie ma. To nie zamieniamy. Będziemy trzymać kciuki, żeby kot nie biegał. Moje wykonane żywioły. Boginka. Ta półeczka doszła taka, żeby troszeczkę podnieść wyżej wszystko. Także tak to wygląda. W zaciemnieniu też bardzo ładnie. O, super. Atmosfera ołtarzowo-magiczna. Hejaho, słuchajcie, przyleciałyśmy z Biedronki z tego względu, że mamy sokowirówkę wolnoobrotową i miałyśmy dwa jabłka i zrobiłyśmy z tych dwóch jabłek sok i okazało się, że są przepyszne po prostu, ten sok przepyszny, więc poleciałyśmy do Biedronki po owoce i teraz będziemy normalnie owocować się. O, tu zostaje, to jest ładne światło.
Nie, jeszcze nie pokażę.
Tam już nie jest ładne światło. Nie, bo je pokażę już zrobione, jak zrobimy. Bo też pewną rzecz Dorota robi taką... O, jak ładnie mnie widać z tyłu w lustrze mikrofali.
Mikrofali.
Pokażę Wam hol zakupowy, bo jest normalnie fitwege, prawie że. No. No, wygląda to strasznie, ale zważcie na to, że w Biedronce nie byłam 100 lat. I teraz tak, w ramach pokus takie są serki tutti, są jakieś dwa batony tutti, które w lodówkach były, więc my je do lodówki też włożymy. Zobaczymy. Deserki muszą być na chwilę kryzysu albo ciamkania przy programach. O, jaka nieładna gąbka. Ciamkania przy programach, ponieważ iż z serków ja uwielbiam te tutti, lubię frutti, vite, no i te jeżynkowe bardzo uwielbiam. Serki Vitello, jeden wiśniowiecki, drugi morela, czy tam jakiś inny brzoskwinie. No i jeszcze kryzysowy deserek. Był deser tiramisu.
Nie wiem, z rok temu jadłam. Przepyszny. Chciałam. Kot oczywiście swój udział ma. Dorota powiedziała, że sos tatarski jest zacny. Zobaczymy. Będziemy ciamkać. <clears throat> Babeczki wedlowskie mogą być bardzo długo i są bardzo dobre. Dzisiaj na obiad wymyśliłam, że będą kopytka. No tośmy surówkę sobie zapodały. Będzie to sos będzie na tych polędwiczkach kurczakowych, a sos będzie słodko-kwaśny, pudliszki, bardzo go lubię, także będziemy tutaj doprawiać. No i tak, moje małe pomidorki, które tylko one mają smak tu śniadanek. I tak jak mówiłam, jabłka, marchewka, to są dwie bułki na śniadanie, mandarynki, pomarańcze, szpinak baby, jarmuż, fit wege normalnie. Zatrzymajcie stop klatkę, stop klatka, możecie tego długo nie zobaczyć. Choć kto wie. Oczywiście najlepsze wino pomegrante, najlepsze wino ever, nawet, że powiem dwa, ponieważ Katarzyna nam pokazała to wino i teraz będziemy chlejać wino, nie będzie programów. Chrzan tarty to dla mnie, bo ja lubię, ogórki zawsze na proksie. Wreszcie wzięłam sobie napój aloesowy, długo nie brałam. A że my nie lubimy generalnie wędliny, bo jest obrzydliwa, jedynie co nam wchodzi, to jest po prostu mięso zapeklowane. Po pierwsze to może stać, po drugie jest mięsem zapeklowanym, także tak. A tu jest kawałek naszego tego robotka, z któregośmy picie pobierali. <laughs> To będzie nasza matka. My będziemy jak te cielęta ssące. Takie do utrzymania w czystości widzę średnie, chciałam powiedzieć. No ale damy radę. Także tak to wygląda.
Najważniejszy jest środek, całą makinerię.
No, pychota jest tak. Łatwe w umyciu. Tutaj są jego resztka części. Już umyte, wypróbowane pychota. Także wygląda to strasznie. Schowam do lodówki i biorę się za gotowaniem. Umyte polędwiczki. Bardzo mięciutkie, słuchajcie. Fajne mięsko. Nie, wcale nie ma jakiegoś tam tłuszczu czy czegoś. Należy pokroić w drobną kostkę i zważać na kota, który najwyraźniej ma na polędwiczkę ochotę, znaczy dobre mięsko. Ja tutaj dolałam sosu słodko-kwaśnego pudliszek. Oczywiście tam doprawiam po swojemu, ale baza już jest. Na szybko, 10 minut. Polędwiczki podpieczone. No co, działamy. A Dorota,
Próbuję uruchomić sosik.
proszę bardzo, bo kopytki mamy, takie na 3 minuty z gara. A tutaj mamy pewnie tak.
Pewnie coś źle złożone.
Ostatnio też źle złożyłyśmy.
Wylatuje pulpa. Owocki lecą. Juhu. Wolno, bo wolno, ale za taki sok dobry.
Czyściwe, wiesz?
No.
Bo koniec pomarańczy czerwoną
Tak. Marchewka ciężko idzie. Jarmuż poszedł. Marchewka walczy. Ale jest twarde. Więc ona nie walczyć. Super. A tak wygląda nasz obiadek. Kopytki, sosik, surówka, świeżo wyciskany soczek z jarmużem, dlatego troszkę zielony, nie przejmujcie się tym. A tam Doroty. Centrum dowodzenia wszechświatem wygląda tak, że mam gdzie położyć szklankę z posoku, tym zdrowym. Gdzie położyć klawiaturę. Przyniosłam sobie misę, żeby móc robić rytuały. Tu ozdobniki, ozdobniki. Jeszcze tu mamy miejsce, a tutaj mamy takie miejsce na palenie tych naszych rytuałów. Także tak to wygląda. <clears throat> Natomiast dzisiaj, słuchajcie, przyszły krzesełka. Krzesełka. Nie chciałabym mówić, że są krzesełkami, które się kołują. Najlepsze ever. Ja mam, bardziej turkusowe było, nie? Ale jest granat i chyba fajniej, bo jest granat i czarny.
Tak.
Dorota ma czarny.
Ja mam czarny.
O. Podoba mi się.
Czarny, czarny.
A granat super jest.
I jest układ z guziczkami.
Tak, super jest. Wcale się koci za bardzo nie tam, nie ten. I można się kręcić.
Kot zaakceptował obydwa, jakby się ktoś pytał, także...
O, łazi, łazi, potem śpi. No, bardzo fajnie.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Jeszcze jeden raz, zabrać ciebie, jeszcze jeden raz, wolność w niebie niech stanie czas i świt, jak taki spłoszy nas. Jeszcze jeden raz, plaża pusta, jeszcze jeden raz, niech zapłoną usta, jak tamten dzień i noc, co nam zabrała sen.
Jest gdzieś tam, tam gdzie pragnę być, gdzie się niebo i morze są zejść, coś woła daleko stąd, marzenia są. Jeśli wiatr będzie pchał moją łódź i mnie wesprze, sny za mgłą, znam znaleźć wcale nie tak daleko stąd. Ja znam wszystkich ludzi na tej wyspie, robią swoje na tej wyspie, czy im dobrze jest, czy źle. Znam tu wszystkich ludzi na tej wyspie, tu jest ład na tej wyspie, czy będzie dobrze tu i mnie?
Z wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu. Czasem podróż w najlepszy zalot, częściej szare drogi powiatu, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach tak przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechu. One lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba, ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach tak przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie Serce, ale to już było. Znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Chodź, Zuzia! Agata, chodź do nas. Natalka, chodź do nas. Dziewczyny, chodźcie do nas.
У подъезда кто сидит целый день обычно, кто на нас всегда сердит и ворчит привычно, кто ругает снег за снег, дождь за дождь ругает, и, конечно, лучше всех все на свете знает. И, конечно, лучше всех все на свете знает. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ручки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Кто кому когда пришел, кто чего нарушил, все известно хорошо бабушкам, старушкам. Он качает головой строго и сурово, и боится их порой даже участковый. И боится их порой даже участковый. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ручки на макушке. Бабушки, бабушки, Мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, кружки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы не знаем.